Blady powiedział, ej Ignacy, pokażę ci trik i mnie zajebał, to jest super.
Przepraszam.
Chłopaki, słuchajcie, ja wiem, że ostatnio się nie dogadaliśmy, ale tym razem jestem niewinny i z chęcią się z wami spotkam na radzieckim podwórku.
Ja dalej nie wiem, jak się wychodzi z tego bloku, serio.
Schodzisz na sam dół.
Gopniki musimy usiąść tutaj zrobić Adidas na dzielni, chodźcie panowie.
pomyślałem o tym.
Ja bym prosił tutaj grzecznie na osiedlu, panowie, nie zakłócać spokoju, nie przeszkadzać mieszkańcom, bo do suki zaproszę.
Posiedzimy sobie na miejscu, pamiętajcie, pięty na podłodze, pięty na podłodze,
No nie. No. Ale ja nie mogę, ja nie mam takiego rodzaju stopy jak ludzie, nie mogę mieć tak pięty na podłodze.
Kto jest szpiegiem.
Ale ja nie mogę mieć pięty na podłodze, ponieważ nie mam takich stóp jak wy.
Snoop Dogg jest szpiegiem. Siri jest na pewno szpiegiem. Jedynym prawdziwym Rosjaninem jest pieseł.
Ale zauważyliście, że jednej osoby z nami nie ma?
Tak, mnie, bo znowu nie wiem jak zejść z tego jebanego
Dlaczego mnie alien zakułeś?
Bardzo dobrze, że go zakułeś, alienie.
Nikogo nie zrobiłem.
Co? A, dobrze, dobrze, że tylko jedną osobę może zakuć.
Naprawdę.
Słuchajcie, ja myślę, że powinniśmy zrobić prawdziwe JP na 100%.
To znaczy? O nie, JP,
JP, JP, a!
Halo! On był niewinny!
Ej, to był niewinny, jak
to bronisz go? No nie, detektyw zdrajca, zabić go!
Znowu detektyw
JP na 100%, chłopaki, JP na 100%!
Ale zostaw mnie, alien, już nic nie zrobiłem. No.
Nas może
Idę stąd. Uciekam
A ty co?
Nie, halo! Ej, jebać policję, słuchajcie! Biją naszego... Ej, nie, on strzela do mnie!
On też był niewinny.
No właśnie.
Ej. Jebać tego detektywa.
Co? Halo, znieważyliście policję, to macie no.
O, patrz, została laleczka hula po nim. A nie, to był DNA skaner. Pobrałem próbkę.
Poczekaj, coś sprawdzę. Hops.
Au.
Zakułem cię, czy nie?
Nie, nie zakułeś mnie.
Podniosłem kajdanki, nie wiem czy...
O kurwa.
O to było?
jak
O, Dezy! Piękna akcja polskiej policji.
Policją się chcieliście bić,
To jest to, my byliśmy ukrytymi agentami przez cały ten czas. Nie byliśmy drecholami jakby.
Tak. Dokładnie tak. Rozwaliliśmy, to byliśmy szpiegami w radzieckiej Rosji.
Od środka.
Witaj, Dezy. O, Dezy, widzę, że dzisiaj jest, że gościmy dzisiaj tutaj amerykańskiego astronautę. Czy mógłbym ciebie... A nie, jednak jesteś creepem.
Nie mów tak do mnie, jestem detektywem mimo wszystko. Proszę, Mandzio...
Słucham. Co?
Czemu Mandzio zabił Dezego, który był detektywem?
Nigdy bym tego nie zrobił.
Nie wiem, ale ja od niego tutaj uciekam.
O,
Słuchajcie, Dezy ma myśli samobójcze. Słuchajcie, Dezy ma myśli samobójcze. On skoczy chyba.
Ej,
on chyba skoczy.
Ja chcę się zabić, to prawda.
On chyba skoczy, chłopaki.
Czemu to zrobiliście?
On chyba skoczy.
On był naszym jedynym powiernikiem tego, że będziemy dzięki temu mieli szansę przeżyć.
O nie,
Mandziu, ty z wyrolu, rzuca w nas granatami. Mandziu jest zdrajcą.
Ale patrzcie, jaka to jest akcja w ogóle. Wyskoczysz z okna i się wieszasz w tym samym momencie.
Płot trzeba zrobić, wbijamy z dwóch wejść. Potrzebuję jednego operatora do wejścia tutaj, bonusowego.
Dobra, ja idę do
Bladi jest tutaj, ja z Kupsonem, Admiros, Bladi wbijacie z tamtej strony.
Dobra, wbijamy.
Zabezpieczałem budynek, Kupson, kryj moje plecy.
Dobrze.
Jezu, jaka akcja, halo, co tu się dzieje?
Wyjść z podniesionymi
Wyjść z podniesionymi rękoma, nie ma Żadnych szans.
Okej, Wyjdę z podniesionymi rękoma, chłopaki.
Bym się nie zdziwił, jakby on pojechał windą na przykład.
Mam go, mam go, zatrzymaj się, zatrzymaj się.
Właśnie.
Słuchajcie, nie mogę podnieść rąk, jest taki problem.
O, tu ktujesz.
Słuchajcie, mam niedowładność.
Bałem się, że jak wpadniecie, to mnie zabijecie.
Panowie, wychodzimy, wychodzi, team 2 wychodzi, team 2 wychodzi.
Dzięki.
Wychodzi z winnym.
Dobra, team jeden jest na zewnątrz.
Kujcie go!
Mamy go, mamy go.
Ja zabezpieczyłem świadków.
Mamy winnego.
Ja będę pilnował świadka.
Chyba coś pisał albo mówił, bo miał rączkę przy uchu.
Dawaj.
I pisał do drugiego zdrajcy.
Nie ma mowy, nigdy bym tego nie zrobił.
Właśnie.
Mandziu, co masz na swoją obronę, bo już wiemy wszyscy, że jesteś zdrajcą. Możesz jedynie uchronić los swoich potomków.
Zaskoczę was, ale wam powiem, że nie jestem <laughs> zdrajcą, zabiłem go dla beki. No bo zobaczcie, że on śmiesznie tam wisi.
Ale to się da chyba przeanalizować, nie? Ciało.
No ale to już nie mamy detektywa, więc nie przeanalizujemy, nie sądzisz.
Aha, a.
Sprawa jest taka, że po prostu ja myślałem, ja go zaprosiłem do mojego mieszkania, gdyż myślałem, że on był amerykańskim tutaj... Wow, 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 co się dzieje, co się dzieje?
Ja zostałem brutalnie zamordowany przez trzy
Ignacy?
Nie, dobrze, dobrze, Alien zaczął strzelać, tak. Ale
Zabijcie już Mandzia i skończmy tę rundę,
No na pewno, na
Co?
proszę.
Ale czy mogę dokończyć moją historię? Ja myślałem, że on był amerykańskim naukowcem, ja już mu zaufałem i wszystko, gdy nagle on się zamienił w creepa i tak się przestraszyłem niego po prostu, że nie mogłem, wiecie, Nie, bo ja się boję po prostu creepów, to jest, wiecie, fobia z dzieciństwa.
Że musiałem go zabić.
Nie wiem, Mandzio, uważam, że jesteś zdrajcą.
Panowie, powiem wam tak, finał tej rozgrywki na pewno was zaskoczy.
No,
Jezu, no nie zaskoczymy, jak głupi można być.
To Admiro.
Ja?
Zabijcie go!
Dlaczego ja nie? Ja nie
Dlaczego Alien zaczął z dupy strzelać?
No właśnie, Alien, co cię podkusiło?
No bo jest zdrajcą i został sprawdzony, Jezu!
Jest zdrajcą, tylko czemu nagle strzelał, jeżeli wiedział, że i tak umrze, a drugi zdrajca nie zaczął strzelać wtedy?
Ludzie. O Boże.
Dobra, zaskakujący finał. Mówicie.
No ja mówiłem, że mam niedowładność rąk, zatem nawet nie mogę nic zrobić.
Ej, chętnie bym cię zajebał tak profilaktycznie.
No to zrób to!
W imię zasad!
Kończmy to!
Synu!
Aaaa, kurde!
Ale niespodzianka, kto by się spodziewał, co?
Ale trzymałeś.
Znowu jesteś kosmonautą! Dezy, nie triggeruj mnie, bo znowu cię zabiję!
Jestem naukowcem, witam bardzo serdecznie.
Nie!
Znowu jesteś creepem! Znowu jesteś creepem! Znowu jesteś creepem! Znowu jesteś creepem i detektywem!
No to go zabij, jak jest creepem.
Jestem detektywem znowu!
Zabiję go, bo jest Jest creepem!
Nie, co tam się dzieje na korytarzu?
Jest creepem! Zabijcie creepa! Zabijcie creepa!
Alien, kogo ty strzelałeś?
Creepa zabijcie!
Zabijcie go!
Zabijcie creepa!
Gdzie oni są?
Gdzie on jest?
Ja nie strzelam! Ja jestem
Tam na górze Alien są?
Ja
Dobrze.
Ja pierdolę!
Nie, tu ich nie ma. No kurwa, znowu Dezy był detektywem i znowu go zabili.
Tak, nie!
Ej, panowie, znowu nie wiemy kto... Dobrze, Mandziu znów musiał być w takim razie.
Słuchajcie, bo ponownie zdarzyła się ta sama historia.
Możliwe, możliwe.
Dezy ponownie się przebrał za kosmonautę i ja mu zaufałem. Chciałem go oprowadzić po naszym pięknym radzieckim osiedlu, gdy on nagle zamienił się w creepa i to bez ostrzeżenia całkowicie.
Powiem ci tak, w ostatniej rundzie popełniłem ten błąd. Tym razem nie zgodzę się na to, Mandziu.
Był
Dobra,
Dobra, ja mogę...
zdrajcą?
teraz sprawdźmy, czy był zdrajcą.
<laughs> Teraz nie był zdrajcą.
Nie, nie był. Czemu ty to robisz, Mandziu? Czemu?
Dobra, czyli detektyw na nasze nieszczęście nie żyje i
Cholera.
Tak, detektyw nie żyje, nie żyje w sumie nie zdrajca, więc zostało dwóch zdrajców cały czas.
mamy jeszcze dwóch zdrajców.
Jest Alien, jest Kupson, Bloody...
No. <clears throat> Jestem ja.
A gdzie jest Admiros?
I Admiros.
To widzisz Admirosa?
Ja jeszcze żyję, jeszcze żyję.
O, jest
Aha.
Admiros.
Admiros, jest.
Walczę ze swoim lękiem.
Dobra, trochę mi się tu nie podoba, tym bardziej, że ja jestem innocent i naprawdę nie chciałbym w tej rundzie zginąć.
Znowu nie masz skina, jesteś stary najmniej wiarygodną tutaj osobą. Get out of here.
No właśnie, tak naprawdę nikomu nie można ufać, ale co?
Zupełnie. Oszukuję.
<laughs> Jakich nabrał? Co? It's a prank, chłopaki, it's a prank.
I co pranga za chwilę, kurde, wyciągnie.
Panowie, musimy wymyślić jakiś wiarygodny sposób na zweryfikowanie się.
Zobaczyć zresztą.
Ja wam powiem tak.
No.
Może inaczej.
No.
Mogę chcieć
Zobaczmy, kto ma najbardziej zdradziecką broń i go po prostu zabijmy.
ten.
Zdradziecką broń?
Ten zadziała, więc...
Okej, już wiem. <laughs>
Co innocent nie?
On was podpuścił!
O Jezu.
O Boże, o Boże, Jezu.
Pięknie.
Desy, ja ci powiem tak, że są słynne słowa, że jeżeli chcesz zmienić świat, zacznij od siebie.
Proszę, proszę nie zabijać detektywa.
Boże, zamieniłem... No okej, czekaj, bo muszę zmienić...
I są też słynne słowa, że Ignacy zdradza zawsze na przykład, nie?
Nie, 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 Dezy, Dezy, nie, spokojnie, spokojnie, nie musisz nic robić.
Ojej, dobra.
Dezy, gdzie jesteś?
Jestem w budynku, synku.
Proszę cię, wyjdź i zmieniłem, zdecydowałem się, że zmieniłem świat od siebie, nie mogę od ciebie wymagać, żebyś się zmieniał.
Na innym levelu?
Musisz pozostać sobą.
Ja mam stary disorder.
Taki sklep?
<laughs>
Nie!
Disorder.
No mam disorder osobowości, ja nie wiem, kim jestem tak naprawdę.
W tej chwili Mandzio jest creepem i tak mam ochotę mu strzelić w głowę.
O Boże, Mandzio jest creepem. Nie, Mandzio
No,
O ja
Jest
Dezy, dlaczego?
pierdzielę.
detektywem! Jest
Mandzio chce zginąć
Widzo,
detektywem!
szybko.
Znowu się strzelają.
Dezy! No.
Dlaczego oni się co odcinek pizgają?
Jaki creep? No bo detektyw był creepem.
Czy
No znowu nie ma detektywa, no
Właśnie!
ja
Detektyw
kurwa.
zauważyłem, że detektyw...
creepem.
Nie, nie strzelaj, nie jestem winny!
Nie powinieneś zabijać detektywa!
Co tam się dzieje?
Koniec, kropka! Szybko uciekaj, Kupson!
Zaraz, zaraz.
Czemu? O nie!
Biegnę do was.
Co wy
Creep!
Nie no, jestem niewinnym creepem.
robicie?
To jest taka zasada, że jeżeli detektyw jest creepem,
Tam gdzie byli winni... <laughs>
Blady wszystkich wyżynasz,
to ja się go pozbyć.
Nie ma niewinności tutaj na tym mieście.
absolutnie ci nie ufam. Nie, Blady był niewinny. Kurwa.
<laughs>
Blady był niewinny, ja już myślałem.
Dobra, Mandzio, teraz nam się uda.
Teraz nam się uda.
Zapanuje pokój.
Trzeba szybko schodzić, stary,
Dezy!
No.
Dezy!
na podwórko.
Udało się.
O, jesteś detektywem, jesteś normalnym detektywem.
Proszę nie zabijać detektywa.
A ty jesteś normalnym astronautą.
Zaraz się znowu zabiją. Zaraz się znowu zabiją.
No nie!
Czy ktoś się
Nieprawda.
Dezy, chodź, ja chcę od ciebie tylko jedną rzecz, ale musisz ze mną pójść.
znowu zabił?
Tylko Dezy może ze mną iść, Ignacy.
Pierdolę, idźcie sobie razem się zabijać tam we dwóch.
<laughs>
W chuju to mam.
Nie, szybciutko.
30, lecimy. Zaraz znajdziemy was.
Nie, nie, nie.
Nigdy nas nie znajdziesz, tak się ukryliśmy.
Mikrofalówka?
Raz, dwa, trzy, Kupson, mam Kupsona, mam Kupsona.
A! A nie!
Zaraz go...
Nie!
O nie!
Tak, Dezy! Jesteś niewinny, Dezy! Udało się!
To czekaj, to...
Udało się! Okej, słuchajcie, moi drodzy, Dezy jest niewinny, Dezy jest dzisiaj obywatelem X, którego każdy musi obronić, czyli całą resztę shoot on sight. Ogłaszam, że wszystkie reguły, które obowiązują w tym świecie, zostały właśnie zdjęte.
Bardzo słabe reguły i wy jesteście oszustami.
Czemu mnie alien... Dobra.
No jak? No halo, no.
Bardzo niedobrze się Dezy stało, ponieważ wszyscy niewinni umarli.
Wydaje mi się, że mamy do czynienia ze zdrajcami, panie detektywie.
Zdrajcy, apeluję do was, żebyście również porzucili swoje reguły i żebyście zaczęli strzelać do każdego, kogo zobaczycie.
Mandzio, jaki jest plan w ogóle, co?
Tezy, słuchaj, nie zadawaj trudnych pytań.
Okej.
Może tak tylko zasugeruję delikatnie.
Jest, tak!
Zamordowaliśmy go.
Chłopca, który nie przeżył.
Zabierz jego broń, to jest najsilniejsza broń, jaka istnieje.
A gdzie ona jest?
Tutaj.
Umarł i nie żyje, no ja nie wiem.
A, to.
Możesz ją wziąć?
Nie. A!
Co tu się wyczynia? Co tu się odpierdala?
Stary, to jest jak Terminator po prostu.
Get to the choppa!
Nie, nie.
No nie. Jest, tak! Udało się Dezy! Udało się Dezy!
Nice.
Ja zapraszam na oglądanie telewizji do mojego pokoju.
A, no dobra, ej, chodźmy pooglądać telewizję do czułka.
Okej.
O, panowie, dobrze, dobrze. Słuchajcie.
Tylko trzeba, bo tu pizza leży.
Śmieszki były, ale właśnie się skończyły, bo policja znów przyszła do miasta.
Alien, szybko wkładaj tę nielegalną kasetę do tego, póki jeszcze nie ma policji. Dawaj, seriale.
Zaraz zobaczymy, kto ma nielegalne oprogramowanie. A ja mam pytanie do was, moje gagatki. Czy kupiliście WinRara, czy macie wersję testową?
O nie!
O nie!
To!
O nie.
Chłopaki, słuchajcie, jest problem.
Masz?
Mam.
O kurwa, co tam się dzieje? Trzeba wejść.
Niszczymy dowody!
Stój, stać!
Uciekaj!
Stać! Admiro, stój! Hopa.
Oglądamy telewizję.
Mamy
Nie ma żadnych O!
O!
Spaliliśmy ten komputer!
Co oni tam robią w ogóle?
Co tam się odjebaliło?
Sprawdzają oprogramowanie.
Dobra, dobra, nie ma komputera.
Na szczęście my mamy tylko nielegalne kasety.
Legalnego oprogramowania.
Cześć, Kuba.
Witaj.
Hello.
Oglądasz z nami serial?
Co to za dźwięk jest dziwny?
Pewnie, bardzo fajny. Co to jest?
Admiros, ja jestem po prostu uwięziony.
Prison Break?
O, już.
Aha, dokładnie tak, ale nielegalny, dlatego jest taka słaba jakość.
Panowie!
Ej, dlaczego DVD nam ukradłeś?
Ej!
Ej!
Może przyjadę.
Ej!
Jestem już. Co tu się odjebało? Czemu wszyscy są
On ukradł nam DVD!
Słuchaj, siedzimy sobie tutaj.
On ukradł nam DVD!
Robimy noc honoru dzisiaj.
On ukradł nam DVD!
O nie!
O la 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 la.
Nie!
Wygrałem! <laughs> Schowałem się za ścianę.
Pięknie.
Ej, dobry film swoją drogą jakiś,
Ale broni i broni.
Bardzo dobry.
Ej, a to chyba
I teraz zrobimy tak, kolego. Zabiorę cię na magiczną podróż.
Nie.
Ej, tam się strzelają!
Nie patrz, to jest dobry serial.
Podoba mi się.
Prison Break po rosyjsku, cholera.
Idziemy, idziemy.
Nie. Idziemy tu.
Może na słupku ten ustaw.
W którym słupku? Tym?
No tak, tak.
Nie da się.
A na tym?
Jebany creep.
No nie?
Ty ja.
Dobra, słuchajcie, chrzanić te Garry's Mody i nagrywania, obejrzyjmy telewizję może spokojnie.
Tutaj?
Dobra, dobry pomysł.
Oni się tam wszyscy kłócą i...
Okej.
Pojebało cię?
Ej,
Ej, może chodźmy do nich do mieszkania.
Dobra, słuchaj, musimy zrobić tak, jako że jesteśmy...
Dobra, spokojnie.
A co tu się dzieje w ogóle?
Kupson był zdrajcą.
Nie wiem.
Mam cię.
Tu będzie nasz safe room.
No poważnie, Kuba, byłeś zdrajcą?
Tak.
Kto jeszcze żyje? Kto jeszcze żyje, chłopcy? Mówcie od razu, komunikujcie się.
My tutaj jesteśmy
Na pewno nie
Admiros.
podróżnikami czasu.
Dobra, Alien jest, dobra, okej. Kto jeszcze żyje?
Ja.
Ja.
Dezy, a kto jest detektywem?
To jak Allah Akbar.
Ja jestem detektywem.
Zabić czułka.
Słuchajcie, człowiek robił Allah Akbar.
Allah Akbar.
Ja.
Ja.
Nie udało mi się.
Dobra robota, Admiros, udało nam się.
Plecy mnie, tak?
Ej, dawajcie robimy takie typowe podwórko polskie, idziemy się napierdalać przed bloki.
Ale
Żeby się pizgać przed blokami? To na łomy.
Na łomy, zobaczymy kto przeżyje, ten wygra.
Dobra, słuchajcie.
Wszyscy na wszystkich.
Okej, nie. Jesteśmy w teamach związanych z miastami.
Dobra, tu mamy widok. Ej, patrz, tu mamy widok na całe osiedle.
Bladeuszu? Okej, Bladeuszu, my będziemy cię bronić z Admirosem.
Dobra, jest Team Kielce, jest Korona Kielce, jest Legia Warszawa, idziemy się pizgać.
Na pewno, detektywie?
Jest jeszcze Wrocław, Śląsk, to będzie Admiros.
Jeszcze Ale nielegalna ustawka, frajerzy, frajerzy.
Nie, ja cię muszę pilnować, detektywie.
O.
Zabijcie Kubę, Kuba jest zdrajcą!
Dobra, skoro tak mówisz. Ale patrz jak tu policja przyjechała, uwaga i uciekajcie, policja!
Uciekajmy!
Proszę pani, można na siku?
Nie wiadomo, w którym oknie siedzę.
Można na siku? Au, chyba nie, dobra.
Proszę pani! Wyjdzie Bati!
Co tu się odjebało?
Siedzi Grażyna w oknie, kupiła sobie snajperkę, żeby do dzieciaków strzelać.
Miała być legalna ustawka, a wyszło frajerstwo po prostu, no.
Tam frajerstwo, zaraz, Ignacy.
Na szóstym piętrze też tak dokładnie.
O, pomyłka, było siódme.
Ej, wiem co zrób, Kupson.
To.
To pójdź na górę, tam zrób im coś.
No kłamie, nie. Ja nie daję się tak łatwo nabrać. Ja się nie daję tak łatwo nabrać. Nie mam mowy.